Jak zabezpieczyć konto na Facebooku przed włamaniem i jak nie stracić konta na Facebooku. Zapraszam. Wiele osób boryka się z tym, że ktoś ukradł im konto. Ciągle słyszy się o próbach włamania na konto, o przejęciach konta na Facebooku, wyłudzaniach pieniędzy i jedyną opcją jest po prostu dobre zabezpieczenie konta, czego większość ludzi nie robi i to jest główną przyczyną. Główną przyczyną włamań jest, są, jest albo zaniechanie rzeczy, o których zaraz powiem, albo udostępnianie różnych aplikacji, wchodzenie na dziwne aplikacje, dawanie im dostępu do naszego komputera, ale to już jest temat na inną rozmowę. Co możesz zrobić, aby nie stracić konta na Facebooku i chronić go przed włamaniem? Będąc na Facebooku, wchodzimy sobie w prawym górnym rogu, klikamy sobie menu rozwijalne, ustawienia i prywatność, ustawienia. Kolejna zakładka bezpieczeństwo i logowanie. I to jest bardzo ważne. W poprzednim filmie mówiłem o tym, jak zmienić hasło, jak przypomnieć sobie hasło, którego nie pamiętasz, jak ustawić dobre hasło, więc dla przypomnienia nie ustawiamy hasła typu jeden dwa trzy cztery, pięć dwa cztery jeden, daty urodzenia, imienia naszego, bo to są bardzo proste hasła i bardzo łatwe dla oszustów do zhakowania i do włamania się na nasze konto. Dlatego pierwsze co? Silne, mocne hasło, trudne do zapamiętania. W ogóle to nie powinno być hasło do zapamiętania, tylko dla nas, albo najlepiej, żebyśmy je mieli zapisane gdzieś na kartce w domu i trzymali je, żeby nikt po prostu nie miał do niego dostępu. Więc tak, tak samo przy hasłach nie kleimy go na komputerze, nie dajemy e, nigdzie w miejscach publicznych, w pracy, nie zostawiamy kartek z tymi hasłami na biurku, nigdzie. Ma być schowane tylko dla nas i ma być mocne, czyli duże litery, znaki specjalne, jak na przykład wykrzyknik czy znak zapytania, e, liczby dopisane w różnych miejscach i to jest dobre, silne hasło. I druga kwestia, najważniejsza, o której większość osób zapomina, a potem płacze i ma problem z tym, że ktoś jej się włamał na konto, ktoś jej zhakował i teraz pisze do znajomych z prośbami o przelanie pieniędzy i oszuści wyłudzają pieniądze od naszych znajomych, albo co gorsza, czy co lepsze, publikują jakieś dziwne rzeczy na naszych profilach, a co gorsza właśnie wyłudzają pieniądze od naszych znajomych, tak zwane te y, oszustwa na blika, oszustwa y, różnego innego rodzaju. Więc musimy sobie dać uwierzytelnianie dwuskładnikowe, a po, na chłopski rozum najprościej ujmując, jest to po prostu kod S M S, czyli weryfikacja logowania na kod S M S. Co to oznacza? Za każdym razem, jeśli będziemy się logować na nowym urządzeniu, na nowym telefonie, komputerze, w pracy, w bibliotece czy w szkole, albo co gorsza inna osoba będzie próbowała się zalogować i będzie jakimś cudem znała nasze hasło, albo nam je jakoś je wykradnie, to będzie musiała jeszcze potwierdzić swoje logowanie kodem, który dostanie na telefon. Dosłownie tak jak w banku, gdy robimy przelew i dostajemy kod weryfikacyjny na S M S, to tutaj będzie tak samo. Czyli prócz hasła będziemy musieli podać sześciocyfrowy kod S M S i dzięki temu już są nikłe szanse, że ktoś nam się włamie na konto. Włączamy to tutaj, ja już mam włączony. Gdybyś go nie miał, to tutaj dajemy sobie edytuj. Tu oczywiście musimy potwierdzić naszym hasłem, kontynuować, wpisać swój numer telefonu i dzięki temu dopiero konto będzie chronione w pełni. Po wpisaniu hasła widzimy tutaj, że to uwierzytelnianie dwuskładnikowe jest włączone u mnie. Gdyby nie było, no to klikamy włącz, dodajemy swój numer telefonu, potwierdzamy, zatwierdzamy to kodem, który przyjdzie, żeby pokazać, że to jest nasz telefon. No i dzięki temu będzie już konto zabezpieczone. Oczywiście jeśli używamy na przykład na tym komputerze, ja używam czy na telefonie aplikacji, to już tego kodu nie będziemy musieli wpisywać kolejny, za kolejnym razem, bo sobie damy tę opcję zapamiętaj, ale jeśli zalogujemy się na nowym urządzeniu, no to wtedy Facebook nas o to poprosi. I jest to najprostsze zabezpieczenie konta przed jakimkolwiek włamaniem, czyli dobre hasło i zabezpieczenie na kod S M S. Są jeszcze dodatkowe opcje, na przykład aplikacja taka uwierzytelniająca, klucze zabezpieczeń albo kody dostępu, które można e, zrobić, gdybyśmy zgubili telefon, więc te opcje również można sobie zrobić, na przykład te kody, które tutaj dostaniemy, że e, to będą takie w formie pisemnej i też warto sobie to wydrukować czy zapisać gdzieś w miejscu i schować w jakimś sejfie na przykład, w razie czego gdybyśmy utracili konto. Jeszcze tutaj z tego bezpieczeństwa, tak jak w poprzednim filmie też wspominałem, tutaj są nasze miejsca logowań i urządzenia, z których się logujemy, więc możemy sprawdzić, czy czasami nie ma tutaj podejrzanych aktywności. Tutaj tak samo autoryzowanie logowania i też autoryzujemy nasze urządzenia, do których nie musimy się na przykład logować cały czas i wpisywać haseł i z których korzystamy. Tutaj tak samo możemy sobie zaznaczyć otrzymuj powiadomienia o nierozpoznanych logowaniach. Tę opcję warto sobie dać. Ja sobie akurat ustawiłem na Messenger, czyli jeśli, i tutaj mamy na adres e-mail, bo to są powiadomienia na Facebooku, a tutaj mamy adres e-mail, czyli jeśli ktoś zaloguje się z nierozpoznanego urządzenia, z jakiegoś obcego, najczęściej to jesteśmy my, po prostu logujemy się w innym miejscu, ale dla bezpieczeństwa warto to mieć, żeby zawsze być pewnym, że nic się nie dzieje złego Od razu przyjdzie nam e-mail, że ktoś próbuje zalogować się na nasze konto. I gdyby to była obca osoba, no to włączy nam się alarm, mamy od razu maila i możemy szybko zareagować, zmienić hasło, w inny sposób po prostu próbować jak najszybciej konto odzyskać, póki jeszcze nie jest za późno. A najprostszą rzeczą, jeśli się zobaczymy jakieś aktywności, jest bardzo szybka zmiana hasła. Czyli tak jak mówiłem w poprzednim filmie, zmieniamy hasło i to jest tutaj w tym miejscu. Dodatkową opcją jest na odzyskanie konta i takie zabezpieczenie jest wskazanie trzech, pięciu znajomych, do których w przypadku utraty dostępu do konta te kontakty będą mogły wysłać kod i będą, jakby będą mogły potwierdzić naszą tożsamość. Czyli możemy wybrać kilka najbliższych, zaufanych osób, pamiętajcie, zaufanych, takich, które w razie gdyby nam skradziono konto, cokolwiek się stało, to będą mogły potwierdzić naszą tożsamość, że tak, to jesteśmy my, tak, że to jestem ja, Adam Romek, i dzięki temu no, konto po prostu będzie mogło być przywrócone, więc to też warto zrobić. A jeśli zastanawiasz się, czy e-maile, które dostajesz od Facebooka, są na pewno prawdziwe i nikt się nie podszywa pod te maile, bo czasami są jakieś zmiany hasła, uaktualnienia, powiadomienia, to tutaj będąc na Facebooku masz zobacz ostatnie maile od Facebooka i po kliknięciu pojawi Ci się lista i daty dokładne maili, na jaki adres mail zostały wysłane i co to był za temat. Więc y, warto sobie to sprawdzić, y, ponieważ y, też zobaczymy, czy te maile są prawdziwe i czy czasami ktoś się nie podszywał. Dobrze, to jest na tyle, więc jeśli ustawisz dobre hasło i zabezpieczyć kod S M S, to są podstawowe rzeczy, które musisz zrobić, aby nikt nie ukradł Ci konta, a przynajmniej zminimalizować to ryzyko. Tak jak mówiłem, dodatkowo warto sobie albo wpisać jeszcze te kody do odzyskiwania, albo wybrać znajomych. Dzięki temu już nasze konto powinno być bardzo dobrze zabezpieczone i tak naprawdę minimalizujemy całkowicie próby włamania i, i przejęcia naszego konta. Myślę, że teraz już wiesz, jak dobrze zabezpieczyć konto. Zapraszam Cię do kolejnych filmów, które się pojawią tutaj i tutaj. I zachęcam Cię gorąco do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi poradami marketingowymi i abyś, abyś mógł, mogła rozwijać swoje social media. Cześć!